Hej, cześć, siemanko widzowie. Dzisiaj sobie będziemy robić opening w Pet Simulatorze. Będzie to opening tych oto nowych jaj za 3 biliony tech coinów. Jak widzicie, mam 130 bilionów tech coinów i cały czas mi się zbiera. Tam sobie awczę na jednej ze skrzynek. Moje pety są <laughs> następujące. Troszkę się zmieniły. Więc tak. Aha, boosty. Więc Exclusive Shop i musimy sobie Ultra Lucky i Super Lucky. Więc zaczynamy. Pierwsze jajko. O, Epic Hacked Cat. Axigator. Oczywiście petiszki dla widzów będę rozdawał, więc jak ktoś chce, to mogę rozdać te pety. Oczywiście one mają po jakieś, czekaj, ile one mają? Ten Hacked Cat ma po 23,7B, najwięcej Haxigator ma trochę więcej. Ten peciszek i ten peciszek będzie dla widzów, więc jak ktoś chce, to napiszcie chcę peta w komentarzu. I wtedy wam przypnę serduszko i jeśli napiszę komentarz wygrałeś peta, to będziecie mieli tego peta. Link do mnie, do znajomych będziecie mieli w opisie, znaczy w sensie moją nazwę, ale pewnie teraz już widzicie. O, Haxolot, o, dziękuję. Zostawiłem to sobie, jak byłem u dentysty dzisiaj, więc no. Zostawiłem sobie na awczenku i wyszło 103 biliony, więc no, Hacked Raccoona też wam mogę dać. W ogóle te pety przerobię na Rainbow, może na Golden i wam potem dam. Aj, muszę sobie usunąć petiszki. Taki krótki odcineczek z openingu. O nie, Dark Matterów nie usuwam. To usunę. Tego nie. To jest Steampunk Octopus Dark Matter, nie wiem po co. Tego też nie mam. Alien Arachnid. To są te nowe pety. To są Red Fluffy. No a reszta jest do widzów. Jak widzicie, tutaj mam ponad 1B. Więc Jeszcze raz, jeszcze sobie otwieramy. Zobaczymy, co wyleci. Epic Hacked. Może jak Mythical wy... O nie, gościu mnie na trade. Nie wolno na odcinku, ludzie. Epic Hacked Pad. Hacked Cat cały czas. Za niedługo pojawi się odcinek z naszej Survival SMP. Mamy nowy serwer z moim kolegą Dawszą. Może nagram. Oczywiście nie będę dawał IP, bo tak jak Wojanowice, bądźmy normalni ludzie, ok? Bo to jest nasz serwer i nie będzie tak, jak ostatnio zrobił ktoś z serwerem Dawida Kolegowice. Link do kanału będziecie mieli w opisie. Dawida oczywiście. Już jest 70 milionów, jeszcze jakieś 23 jaja. Teraz 22 jaja. Więc... O, Haxigator. Wszystko będzie robione na, jak to się nazywa? Na Golden i na Rainbow. Więc Hacked Cat. Kolejne. Hacked Cat. Kolejne. Hacked Raccoon. O, rank up, no ktoś tam. Haxigator. A tam jest chyba świat ten fantazji, więc coś musiał. To wszystko pójdzie na Golden i na Rainbow. Myślę, że na Rainbow wystarczy. Nie, nie chcę, dziękuję. I zostawię sobie tak 5 bilionów, żeby jednak było. Widzowie, jeśli pod tym odcinkiem będą 5 łapek w górę, to robimy kolejny opening i znowu będę rozdawał pety. Więc polecam. <laughs> Polecam zostawić łapkę w górę i subskrypcję.
Okej. Haxigator, ile zostało? Okej, jedno sobie otworzymy tak dla flexu. O, ale szczęście! Golden Axe Saxo. Ile on ma? Idzie do widza. Wygrany widz wygra te trzy pety. Te trzy pety. Te trzy pety wygra widz, więc kto chce, to może się jak najbardziej zgłaszać. Oczywiście na Mythicalu są royalty, na Haxalocie jakąś dobrą tą dam, a na Silverstagu jest glittering, więc wygra to widz. A ja co? Idę to wszystko przerobić na golden do shopu. Zobaczymy, czy się siądzie. Zapraszam, możecie też wysyłać moje banki. Na razie mam słaby bank, bo taki wsadziłem sobie niepotrzebne pety, wiecie, jak to jest. Ale ra, da, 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 da. Dobra, cześć widzowie, siemanko.